Jesteśmy na boisku w Krakowie, Bronowice, boisko imienia Johana Cruyffa. Dość charakterystyczne zresztą ciekawostka, że Holendrzy mają taką zasadę, że w miejscu, w mieście, w którym znajduje się ich baza treningowa, a miało to miejsce podczas Euro dwa tysiące dwanaście, fundują również boisko. I to właśnie w tym holenderskim duchu street soccera rozpoczniemy przygotowania do sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego i nauczymy się pięciu fajnych zagrań, które aktualnie podbijają TikToka, Instagrama, testując jednocześnie najnowsze halówki od firmy New Balance, wersja Audazo V pięć. Zobaczcie, jak pięknie się prezentują. Kolor czerwono-jasno-pomarańczowy. Bardzo lekki, syntetyczny but, antypoślizgowa podeszwa wykonana z technologii RevLite, która jest bardzo lekka. Z przodu mamy zamsz, który pomaga w czuciu piłki, zapiętek wzmacniany. Zobaczmy, jak sprawdzają się już na nóżkach. Siemanko studnia, studnię już znacie z ostatnich odcinków. Zaczynamy od dość nieprzewidywalnego przyjęcia piłki kojarzonego z Diego Maradoną, z fake passem.
Whoa, whoa, clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic.
I co o tym sądzisz?
Powiem Ci tak, dosyć efektywne i na pewno może zaskoczyć, a w dodatku jest proste.
A niektórzy już wiedzą, niektórzy nie. Tego sędziego możecie spotkać na szczeblu rozgrywkowym których lig?
Yy, piątej ligi.
Jak tam ktoś to zrobi, to podeślijcie screena. No w takim razie Pierluigi Collina zaczyna. Czas na pierwszy krok. Lecimy. Zaczynamy od położenia piłki przed sobą i znajdujemy się tak, żeby nasza lewa noga była mniej więcej na wysokości piłki. Przechodzimy do pozycji krzyżaka. W ten sposób nie robimy tego przeskakując tak, jakoś przemieszczając się. Momentalnie, po prostu najprościej krzyżujemy nogi. No i na koniec, na koniec, na koniec, na koniec wracam do pozycji. Szybkim ruchem wracamy do pozycji tak, żeby zewnętrzną częścią naszego prawego buta wyciągnąć tą piłkę w prawo. Raz, dwa. Statycznie nie jest to aż takie trudne. Myślę, że poznaliście zasady, jak odpowiednio należy ułożyć nogi, ale teraz przećwiczmy to w pozycji, kiedy ta piłka zmierza w naszym kierunku. Jeżeli nie macie osoby, która może Wam tą piłkę podać, po prostu pociągnijcie ją za siebie i czekacie. Raz i dwa.
Pierwszy trik za nami. Dla mnie, jeżeli chodzi o precyzję wykonania, szybkość i odpowiednie przyjęcie go w momencie, kiedy ta piłka leci do nas, no, z różną prędkością, daje mu skalę trudności cztery na pięć. A co będzie teraz? Do roboty. Ten trik.
Jeszcze trudniejsze, nie mam pojęcia, co tutaj można dodać na ten temat tego triku. Był naprawdę ciężki.
Jest to połączenie triku od Ronaldinho, bo pamiętam, że kilka lat temu uczyliśmy się właśnie takiego zatrzymania piłki, tyle że do tego musimy dołożyć klasyczny McGeady spin, czyli zobaczcie. Raz, lewa noga przed piłką musi być właśnie tak. Raz, dwa. No i o to chodzi. To co? Rozgrzani, gotowi, zaczynamy z kolejnym trikiem na ziemi. A jeżeli chcielibyście uczyć się trików freestyle'owych, no to pamiętajcie, że jest do tego mój czterogodzinny kurs na stronie turbo freestyler kropka com. No i piłki na trenuj z krzychem kropka p l. To tyle słowem reklamy. Zaczynamy. Stajemy przed piłką lewą nogą. Tak będzie najprościej. Następnie prawą podeszwą buta, bądź ewentualnie jego wewnętrzną częścią strony, pociągamy piłkę za siebie, tak żeby ją zatrzymać od razu stroną odwrotną. Czyli klasyczny Ronaldinho. Zobaczcie. Raz, dwa. Przechodzimy do kroku numer dwa, czyli w momencie, kiedy ta stopa znajduje się na piłce, staramy się przekręcić nasze ciało w bok, w lewą stronę i zagarnąć piłkę zewnętrzną częścią nogi postawnej. Raz, dwa, trzy. Tak. Wypadałoby teraz już przećwiczyć całość. Róbmy ją na początku bardzo powoli. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I już przyspieszamy. No, no to po dwóch czas na coś mniej skomplikowanego, czyli odjaną, odjaną, odjechaną wersję Hokus Pokusa. On się tego nie spodziewa. Oto trik dla Was. Trudny? Najtrudniejszy jest pierwszy element, żeby go odpowiednio wykonać w biegu. Zacznijmy od pozycji statycznej, naszej ulubionej. Pierwszy element to pociągnięcie piłki podeszwą stopy, a następnie przejście do pozycji krzyżaka. Raz i dwa.
Gdy potrafimy już odpowiednio piłkę pociągnąć, to spróbujmy ją zatrzymać krzyżakiem. Raz i dwa. Żeby odpowiednio dostosować sobie ilość kroków, którą musimy zrobić. Raz i dwa. Wypracowaliśmy odpowiednią liczbę kroków, zatem uderzmy piłkę z krzyżaka. Czas na końcóweczkę, czyli z krzyżaka do zagarnięcia. Raz, dwa. Czas na całość, standardowo, bardzo powoli. Najpierw pociągnięcie, przejście krzyżaka, zagarnięcie, zagarnięcie, przyspieszenie. Pociągnięcie, zagarnięcie, zagarnięcie, zatrzymanie. Pociągnięcie, przyspieszenie, przyspieszenie. Trzymam za Was kciuki w tych trzech dotychczasowych trikach, a teraz czas na może nie klasycznego, ale jedno z najbardziej rozpoznawalnych trików zagrań od Neymara. Tak to wyglądało na boisku. Zawodnik klękał przed nim, ale to nie pomogło. Neymar dołożył, widziałem jeszcze taki ruch, żeby uspokoić obrońcę. Odpuśćmy sobie już, już tak nie przesadzajmy, zresztą nie będziemy za chwilę przewracać się z racji tego, że są urodziny siostry. Lewa noga znów okrąża piłkę. Przemieśćmy się trochę do przodu podczas tego pociągnięcia. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy. Jak poradziliście sobie z tym? A teraz już czas na ostatni element dzisiejszego wiosennego treningu. Musicie połączyć swoje freestyle'owe skillsy ze zwodem, który jest czymś na wzór klasycznego rainbowa. W momencie, kiedy sami rzucacie sobie piłkę, to ten ruch palcem do góry jest bardzo ważny. Natomiast kiedy piłka leci do Was na przykład z perspektywy paraboli, niech będzie ze środka boiska, to czasem wystarczy po prostu postawić nogę. Klasyczne odbicie piłki piętą. Robimy to w standardowy sposób, rzucając sobie piłkę z wysokości klatki piersiowej. I to by było na tyle w dzisiejszym naszym odcinku edukacyjno-rozrywkowym o charakterze poznawania najefektowniejszych trików. Mam nadzieję, że pokażecie mi łapkami w górę, że chcecie uczyć się trików, chcecie wyzwań, a ja będę się odwdzięczał fajnymi odcinkami. Jeżeli